I to są dwa fajne pomysły, tak? No bo nasz świat potrzebuje jakiegoś takiego słynnego krasnoludzkiego klanu rzemieślników, a z drugiej strony mamy taki fajny pomysł na, na klan krasnoludów, w którym, którym rządzą kobiety. To czemu e, mają być to <laughs> zupełnie dwa osobne klany krasnoludów? Czemu nie może to być jeden klan? E, I właśnie po to jest ta zasada jedności, że w momencie, kiedy mamy jakieś fajne pomysły, to im bardziej je, tak powiem, skumulujemy, tym one będą fajniejsze, tym tam będzie więcej ciekawych elementów fabularnych w jednym miejscu skupionych. E, od tej zasady jest tylko jedno odstępstwo, bo jeśli na przykład, nie wiem, mamy wielkie miasto i w tym mieście są dwie e, wielkie e, gildie magów, które ze sobą rywalizują. No to powiedzmy, że ten pomysł już jest w jakiś tam sposób e, strawny, może się nikt do niego nie przyczepi, no bo jest rywalizacja między dwoma gildiami magów, no i ona w jakiś sposób nam będzie na, nakręcała historię. Ale dlaczego Gildia Magów A i Gildia Magów A prime ze sobą walczą? Dlaczego, co, co w ogóle sprawia, że e, nasz, nie wiem, gracz czy nasz czytelnik będzie w ogóle rozróżniał te dwie organizacje? Czy co, będą jedni mieli czerwone wdzianka, drudzy będą mieli niebieskie wdzianka i na tym koniec? E, ale jeśli wrzucimy tam jakąś taką daleko idącą różnicę ideologiczną, e, znowu wrócę do przykładu płci, na przykład gildia, nie wiem, czerwonych magów to będą tylko i wyłącznie kobiety, a gildia niebieskich magów to będą tylko i wyłącznie mężczyźni. I konflikt będzie polegał na tym, że na przykład do gildii niebieskich magów e, przez e, wiele, wiele lat przyjmowano tylko mężczyzn i odrzucano wszystkie kandydatury kobiet, więc kobiety się wkurzyły i założyły sobie gildię czerwonych e, magiń w tym przypadku, i e, które chcą podważyć tą pozycję mężczyzn, to to ma już ręce i nogi, tak? Bo ten konflikt staje się nagle ciekawszy. E, jeśli mamy dwa bardzo e, podobne elementy w naszym świecie, ale wrzucimy jakąś taką bardzo ważną cechę, e, która je roz, rozróżnia, czy, czy gdyby rozbija, także one są bardzo różne od siebie, to w tym momencie już rzeczywiście możemy na czymś pracować, bo w przeciwnym wypadku to mm, musielibyśmy e, rzeczywiście e, się napracować, żeby w ogóle w jakikolwiek sposób pokazać, że, że ta gildia, nie wiem, czerwona jest ciekawsza od tej gildii niebieskiej albo vice versa. To może teraz tak w ramach krótkiego przerywnika najpierw anegdotka o języku. Bo ja na przykład do tego nie przykładam zbyt dużej wagi. Znaczy, to jest oczywiście ważne, tak? Ważne jest to, żeby wszystkie nazwy, imiona i tak dalej fajnie brzmiały, ale y, nie jest to aż tak ważne, żebyśmy Nie mogli przez to spać. A niestety często jest tak, że gdy e, ktoś rozpoczyna pracę nad e, takim fantastycznym światem, to pierwsza rzecz, o której myśli, to dobra, dobra, to jak on się będzie nazywał? No i siedzi nad tym trzy dni. E, później oczywiście, dobra, dobra, mam to, dobra, to teraz główny bohater, on musi mieć jakieś fajne imię. No i na tym mija ostatni, następny tydzień, tak?
Conan.
To jest zupełnie złe podejście. O wiele ważniejsze jest to, żeby mieć wykombinowane, tak? Na przykład jak ten świat wygląda, jak, jakie są te wszystkie postacie, tak? Jakie są te organizacje. A te wszystkie nazwy to przyjdą z czasem. Prędzej czy później e, znajdziemy jakąś dobrą inspirację do tego, żeby to wszystko ponazywać. E, można też trochę pooszukiwać. E, ja przykładowo ostatnio dla takiego projektu, nad którym teraz pracuję, e, przyjąłem e, takie wstępne założenie było takie, może tak powiem, że założyłem sobie, że potrzebuję jakichś fajnych nazw, potrzebuję tych nazw w miarę szybko i ja lubię, kiedy nazwy coś znaczą. E, najprostszy sposób, żeby to osiągnąć, to odpalić e, tłumacza Google, wpisać frazę, która naszym zdaniem najlepiej określa dane miasto, czy na przykład daną postać, daną organizację i przetłumaczyć ją na jakiś bardzo dziwny język. E, ja e, akurat poszedłem na... Przyjąłem sobie takie założenie, e, że chciałbym, żeby to wszystko było w tym samym języku. Bo wtedy wymyśliłem sobie, że wszystkie te nazwy będą, czy imiona będą brzmiały w miarę spójnie, tak jakby, no bo pochodzą rzeczywiście z tej samej kultury, tak, z tego samego języka, w związku z czym e, będzie to brzmiało bardziej tak logicznie, fajnie dla widza. I w ten sposób bardzo szybko, bardzo małym nakładem pracy, e, stworzyłem sobie leksykon e, dużej ilości fajnych e, terminów, które mogę bez problemu wykorzystać w swoim świecie, a które brzmią tak totalnie fantastycznie, że e, myślę, wyda- wydaje mi się, że większa większość się na, na to nabierze. E,
A co to za język?
Właśnie, jakim językiem się posługiwałeś?
e, estońskim. Ponieważ estońskim i fińskim, ponieważ e, zupełnie nie mam pojęcia na temat tych języków i tak jak większość ludzi w Polsce, e, ponieważ są to języki dość blisko spokrewnione ze sobą i e, fajnie brzmią.
Fajnie się kojarzą z Kalevalą, nie?
E, tak, i poza tym taka anegdotka, e, Tolkien e, podobno tworząc Quenię wzorował się e, właśnie na staroestońskim, co jest o tyle dobre dla mnie, że ja to wyczytałem dopiero jak trochę zacząłem się interesować estońskim, potem jak zacząłem kraść stamtąd różne słowa e, i pomyślałem sobie, że skoro, no, skoro Tolkien wpadł na taki dobry pomysł, no to przecież ja po prostu No nie mogę się mylić, tak? Poszedłem, poszedłem bezwiednie trochę jego, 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 e, jego śladami, ale w takim razie to na pewno musi być dobry kierunek. E, ale to generalnie działa, tak? To znaczy, jeśli e, interesujemy się jakimś konkretnym, e, egzotycznym językiem, który jest mało znany w naszym kręgu kulturowym, e, to możemy bardzo łatwo to fajnie wykorzystać. E, I e, no tutaj oczywiście to dużo zależy od tego, jakie chcemy, e, jaki chcemy klimat uzyskać, bo e, nie będzie dla nas zbyt dużym zaskoczeniem, że na przykład e, wspomniane przeze mnie kłamstwa Locke'a Lamory osadzone w, e, w fikcyjnym mieście, które się, się nazywa Camorra, e, są, e, to tam wszystko w tym świecie jest e, bazowane na języku włoskim i e, łacinie. Bo przecież tego właśnie wymagamy od, e, od takiej e, pseudo-Wenecji. W hicie komputerowym, który jest ostatnio bardzo, bardzo popularny na całym świecie, e, grze Skyrim, e, pojawiają się nazwy e, skandynawskie, ponieważ ten, ten świat jest bardzo e, mocno wzorowany na e, klimatach skandynawskich. E, no i to było w sumie dość proste, tak? Potrzebujemy imiona dla postaci, odpalamy dowolną wyszukiwarkę imion, która oferuje imiona skandynawskie. No i mamy tego na pęczki, tak? No, jak potrzebujemy jakiegoś dziwnego słowa, to właśnie odpalamy jakiegoś internetowego tłumacza, albo no nie daj Boże, chce nam się, to zaglądamy właśnie do jakiejś, nie wiem, eddy poetyckiej albo czegoś takiego i mamy takich imion na pęczki. Także to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. I nawet jak coś pozmieniamy po drodze, coś nam się, nie wiem, humor zmieni i chcemy zmienić jakieś imię, to też nie stanowi dla, dla nas problemu, ale mamy przynajmniej jakieś takie zapychacze, jakieś takie imiona, nazwy miejsc, które już w tym świecie funkcjonują. Mamy czas, żeby się z nim do nich przyzwyczaić. E, Możemy je wpisywać tam wszędzie, kiedy, kiedy potrzebujemy jakiegoś imienia czy jakiejś nazwy. E, I to, to, to generalnie dość dobrze działa.
Ja projektując, projektując scenariusze czasami robiłem tak, że faktycznie posługując się tą metodą co twoja, na razie albo inną czcionką, albo podkreślając, albo w cudzysłowie, w cudzysłowie wrzucałem sam opis tego miejsca, taki dwusł- dwa słowa i po prostu licząc na to, że kiedyś to i tak samo przyjdzie.
Tak, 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 no to jest, to jest dobra metoda. Oczywiście prędzej czy później taki moment jest, kiedy musimy te wszystkie nazwy powymyślać. No i tutaj, tak jak powiedziałem, najczęściej będziemy... Znaczy, najfajniej, jeśli oczywiście nazwa coś znaczy, bo wtedy e, nawet jak ktoś na przykład zna ten estoński i on przeczyta, że imię jakiejś postaci to znaczy po estońsku śmierć. Sobie pomyśli, wow, nie? Śmierć. Przecież tak dużo mówi o tej postaci, bo przecież nasze e, imiona e, używane w Europie najczęściej coś znaczą. Tylko że te znaczenie się już na tyle z, jak gdyby zatarło, to już pochodzi, nie wiem, z greki, łaciny, albo z, są jakieś słowa na przykład słowiańskie, których już nie pamiętamy. E, Co jeszcze warto wspomnieć, to na przykładzie chociażby Volsunga, tam też przecież nazwy e, są bardzo często wzorowane na nazwach e, europejskich. E, bardzo często sięgamy po jakieś nazwy lokalne, jakieś e, nazwy poszczególnych miejsc, miejscowości.